Ja w miarę szybko się budzę faktycznie, nawet jak czasem jest ciężko wstać, chociaż tak jak mówiłem, od nowego roku stwierdziłem, że tyle ile potrzebuję, tyle śpię, staram się wcześniej chodzić i późno wstawać, co potem jakby skutkuje tym, że muszę nadganiać całą produkcję, ale, ale przynajmniej wcześniej się, wiesz, jakby budzę do działania w robocie i, i mam dobry humor, no. Prawie codziennie mam dobry humor.
Nie miałem pomysłu na to miejsce. Samo wyszło. Nie. Pracując jeszcze w restauracjach, wyhodowałem swój zakwas i pracowałem na tym zakwasie cały czas. Piekłem chleby dla swoich gości. Gdzieś na pewnym etapie, zdobywając nowe doświadczenie, umiejętności, yy, zakiełkował właśnie taki pomysł, że być może pracownia z pieczywem, gdzie będzie można robić tak jak kiedyś się wypiekało, tak jak kiedyś się tworzyło chleby, bułki i innego rodzaju pieczywo. No i w końcu udało się to zrealizować.
No, no i wiesz, i wszystko ładnie, pięknie było do momentu, aż yy, zaczęli remontować Wildę w połowie listopada. Pozamykali całą ulicę, rozryli wszystko, zrobili, postawili wszystkie możliwe znaki, jakie dało się postawić. Ślepa uliczka, objazd, zakaz wjazdu, zakaz postoju, po prostu cała ulica w biało-czerwonych słupkach. Tramwaj przestał jeździć, ludzie przestali przyjeżdżać tutaj. Prawie sześćdziesiąt procent utarg spadł w listopadzie i w grudniu. Gdzie w grudniu powinienem wyjść chociaż na zero, po prostu przez to, że jest więcej wydatków, więcej, więcej wolnego, to byłem stratny w grudniu, nie? Z półtora, dziesięć i pół, jedenaście i pół. I wiesz, i, i tutaj nie masz szans na jakąś, wiesz, rekompensatę, na jakieś wsparcie, na nic, nie? Wiesz, najgorsze, że to bardzo mocno uderza w takie malutkie właśnie przedsiębiorstwa, nie? Bo wiesz, to, że tutaj pracuję sześć dni w tygodniu, od początku są tak wysokie koszty, że wiesz, to przynosiłem normalną, naprawdę minimalną, przeciętną wypłatę do domu. A teraz nie wiem, czy będę taką wypłatę przynosił, nie? Także to jest przerażające, co oni robią.
Do widzenia, dobrego dnia.
W każdej z opcji gastronomicznych miejsce, w którym się pracuje, jest to miejsce, w którym się spędza połowę albo większość czasu, czyli większość doby Twojego życia, czyli też musi być miejscem, w którym się bardzo dobrze człowiek czuje, czujesz się komfortowo, czujesz się jak w domu, starasz się sobie stworzyć też warunki do pracy, do życia, do odpoczynku, do, do, do robienia jakichś przerw. Ja miejsca na tą pracownię szukałem około półtora, dwóch lat po całym Poznaniu. Różnych lokali szukałem, oglądałem i w końcu tutaj na Górnej Wildzie właśnie znajdując ten lokal, od początku wiedziałem, że to jest dokładnie to miejsce, w którym powinna powstać pracownia. I faktycznie dla mnie bardzo dużo znaczy, ponieważ koncept był taki, żeby wszystko było widać, żeby goście wchodząc widzieli mnie, mogli ze mną porozmawiać, mogli zobaczyć chleby, mogli zobaczyć wypiek, czyli piec, widzieć, jak wyrabiam ciasta, jak zaplatam chleby, jak wkładam chleby do pieca, jak je wyciągam, jak pakuję dostawy, tak więc i obsługuję gości, i rozmawiam z nimi, i słucham z nimi muzyki, i śmieję się, i, i pakuję te chleby.
sto procent, bez, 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 wiesz? W tym tygodniu robię cały czas czyste, bez krawatów, bez tego. Ja wiem, do, do, dorośli tak spokojnie jedzą, ale faktycznie dzieciaki.
Wszystko widzą, nie ma przed gośćmi żadnych tajemnic i to miejsce no, jedno z najważniejszych w tej chwili w moim życiu.
Twoje to też muszą mieć w dodatku, nie? Pomarańcza w chałce, jak są jakieś rodzynki gdzieś, to... I kanapkowy, tak?
Bardzo dużo gości przychodzi tutaj, żeby tylko się przywitać, przybić piątkę, pożartować. I no, takich relacji koleżeńskich jest bardzo dużo i myślę, że jedna z ważniejszych relacji, która zamieniła się z dzień dobry, przyszedłem, przyszłam po chlebek, no to w tej chwili dalej kiełkuję i kontynuuję ją bardzo szczęśliwie.
To je jak ja lubię Nie, nie, ja wziąłem tylko napiwek.
Bo ja powiem ci, że ja tak...
No masz plecioneczkę, tu masz wszystko, majster.
Bo ja tak generalnie to wiesz, kurde człowieka teraz.
No widzę.
Wiem.
Bo paski wyszczuplają, ale musisz mieć je pionowo. Jak zakładasz w poprzek, to się robi taka piłka lekarska.
Wypierdalaj!
Można wziąć pieska!
Słucham?
Niech pan wejdzie z psem.
Ja nie będę z nim wchodził, bo on... On nie
Jest, jest zakluczony?
Jak pan nie ma nic przeciwko temu, to wejdę, ale ogólnie ten.
No śmiało, pewnie, że tak.
My lubimy psy.
Cześć, kochanie. Przywitasz się czy nie?
On jest taki ten, mało, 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 mało towarzyski, mało towarzyski ogólnie.
Czy jesteś mało kontaktowy? Wolisz się. Okej. Okej, trzęsiesz się, nie, nie, nie atakujemy.
Nie, nie atakuje, ale jest samochód.
Wolisz z panem na, na dworze, dobrze. Chałeczka, chleb żytni, chleb Graham.
To poproszę żytni i Graham.
Proszę bardzo.
Bo ja tu przychodzę prawie codziennie. A pan naprawdę nie ma swojego domu? <laughs> Kiedyś się go zapytała, no. Pan jest tutaj codziennie, pan nie ma swojego domu? No, nie, no Jarek przychodzi to codziennie, bardzo pomaga w pracowni. Rodzice pomagają, przyjeżdżają, tata rozwozi, mama robi ciasteczka. Trzy, orkisz, dwa, pięć.
No, bułeczki dla Marcina, dla kolegi jego, co ma futraka.
Bo ludzie za dużo kupują tych bułeczek.
Nigdy za dużo nie kupowałem.
Za dużo, za dużo, bo dopiero co dwieście zrobiłam i dzisiaj znowu dwieście i, i w piątek pewnie znowu, nie?
Taka w Polsce emerytura, mamo.
No to, <laughs> to jeszcze będziesz musiał mi dopłacać tutaj. To wtedy będę przychodziła chętnie. Już nawet mogę o piątej rano przychodzić i robić.
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze. Wchodzę, wchodzę w ten biznes od razu.
Dobra. Żeby mi płacić, czy żebym przychodziła tak wcześnie? Aha. Myślałam, żeby płacić, bo co do płacenia to pewno niekoniecznie.
Od rodziny pieniądze chcesz? Wstydziłaby się.
Nie, od syna. <laughs> Ja nie od rodziny.
Syn to nie rodzina.
Po co mi... No syn to nie rodzina. Syn to jest syn. A rodzina to jest cała pozostała. No, jesteśmy rodzicami Marcina. Pomagamy mu na ile tam możemy. Żeby...
Jeżeli jest możliwość, czas akurat.
No Jezus, ja... Tak, czas mamy, bo na emeryturze jesteśmy. Więc co tam nam zostało? A on się cieszy, nie musi zatrudniać ludzi dodatkowych, bo ma darmową pomoc.
Które są, mamo, zrobione? Na dole? Tak.
<laughs> Nie, Marcin? A ile zrobiłam?
Dwa na razie.
No to tylko dwa, no to co się pytasz, czy na dole?
No dobrze, no ty.
Jak tylko dwa są.
No widzisz. Tak u mnie jest z matematyką, dlatego na...
Nie, po prostu teraz widać, kto pracuje, a kto sobie chodzi.
zrezygnowałem z Politechniki. No widzisz, ktoś pracować musi, żeby nie pracować mógł ktoś.
No właśnie, no właśnie. I to jest to, ta sprawiedliwość. Jeden pracuje, chociażby nie musiał. No, dzięki Marcin.
Może prawnie jest tak, że jak jest jedno,
Pa.
Na razie, papa, do piątku.
nie wolno dać drugiego.
Pa. Do zobaczenia.
Nie? Roman, podaj.
<laughs> Podaj łapę.
Podaj łapę.
Dziękuję.
Do widzenia.
Dobra, do widzenia,
Dziękuję, do widzenia.
Na razie, pa.
dziękujemy. Pa, pa.
Dlaczego w tej chwili robię chleb? Myślę, że <clears throat> po wielu latach zrezygnowałem z gastronomii typowo restauracyjnej i właśnie chyba przez to, że rozkochał mnie w sobie pierwszy zakwas i zabawa z żywym organizmem, jakim są bakterie właśnie zakwasu, spowodowała to, że bardzo chciałem nauczyć się tworzyć pieczywo, które od zawsze towarzyszyło człowiekowi, zarówno na poziomie religijnym, społecznym, jak i politycznym. Bardzo często było Przekazywane w ramach różnego rodzaju gestów, potrafiło być też wykorzystywane w czasie wojny jako waluta. Także myślę, że zastosowanie i tradycję ma chyba największą z, z wszystkich produktów spożywczych, jakie istnieją na świecie i każdy kraj ma swoje pieczywo, co jest niesamowite, a dokładnie swoje chleby. Każdy się czymś innym charakteryzuje i stwierdziłem, że tą wiedzę bardzo chcę zgłębiać, ponieważ jest ona tak szeroka, że nie jesteśmy w stanie tego przekazać za pomocą kilku bochenków chleba. I koniec końców, gdy wstaję kolejny dzień rano, przychodzę do pracy i wkładam przefermentowane w stu procentach bochenki chleba do pieca i wyciągam piękne, złociste i chrupiące chleby, którymi mogę dzielić się ze swoimi gośćmi i sprawiać, że każde śniadanie wspólnie spędzone ze znajomymi czy z rodziną sprawia to, że ich dzień jest piękniejszy. I myślę, że dokładnie to spodobało mi się w tworzeniu chleba.